Jesteśmy na Nowym Rynku w Łowiczu przy siedzibie Stowarzyszenia Łączy Nas Łowicz, które organizuje dzisiaj akcję sprzątania lasów w okolicy Łowicza. Panie Krystianie, na czym polegać będzie ta akcja?
Jest to akcja, która ma na celu uporządkowanie lasów w powiecie łowickim. Na pewno nie będzie to akcja, która jakby w całości wyczerpie ten temat, bo myślę, że musielibyśmy tutaj zorganizować ekipę kilkuset osób, żeby te lasy dobrze przeczesać. Ale wybraliśmy sobie 4 kompleksy leśne, nad którymi dzisiaj będziemy się pochylać. Wzdłuż głównych...
I to dokładnie pochylać, dosłownie.
Tak, dokładnie będziemy się kłaniać tym wszystkim przedmiotom, które niestety po sezonie jesienno-zimowym tam się znalazły.
<laughs> Kłaniać.
Gdy stopniały śniegi, to wtedy zaobserwowaliśmy, ile tego faktycznie jest, a jest to duży problem. I chcielibyśmy dzisiaj raz, że posprzątać te lasy, a dwa też dać sygnał tym osobom, które no niestety te śmieci tam wyrzucają, że nie jest to dobre, że nie powinno się tak robić. W związku z tym no, dwa jakby elementy tutaj ta akcja ma spełniać. Pomagają nam w tym liczni wolontariusze, jest nas ponad 40 osób, także tak, dzielimy się na grupy.
No właśnie, ile osób przyszło? Podzieleni będą na grupy, tak?
Wcześniej tak,
Kilkuosobowe, takie towarzyskie?
kilkuosobowe, no może też towarzyskie, ale no też będzie tutaj taki element poznawczy, bo nie wszyscy się znają, więc też to trochę tak zmiksowaliśmy.
Towarzyskie albo rodzinne?
W akcji pomagają nam również Zakład Oczyszczenia Miasta, firma Granton, firma Swojski Produkt, także tutaj wielopłaszczyznowo staramy się działać. Myślę, że potrwa to wszystko jakieś 3 godziny i później tą akcję zakończymy wspólnym ogniskiem w ramach takiego podziękowania dla tych wszystkich osób, które się zaangażowały, a akcja nosi nazwę Więcej blasku temu lasku i będzie to początek takiej cyklicznej akcji corocznej. Mamy nadzieję, że z roku na rok będziemy zbierać coraz mniej śmieci i coraz bardziej świadome będzie społeczeństwo.
Policzycie albo zważycie, ile będzie tego wszystkiego, bo wie pan, ile pan wydał, prawda? Worków, no rękawice to <laughs> jednorazowe.
Tak. Policzymy to wszystko, worki będą policzone, będą zważone, tak się umówiliśmy z panem Januszem Niebielskim z ZOM-u, że później te worki zostaną zważone.
Podsumujecie. Zabrane. W wyznaczonych miejscach one będą pozostawione, tak?
Tak.
Żeby nie miał problemu ze znalezieniem ich.
Tak. W wyznaczonych miejscach worki są charakterystyczne, niebieskie, także będzie łatwo też można zidentyfikować. No i takim elementem, którego nie będziemy zbierać, to gruz i opony. One nie podlegają takiemu odbiorowi, więc tutaj po prostu
Bo to nie są odpady też komunalne, rozumiem, że bardziej tutaj to będą te komunalne tak zwane, tak?
dokładnie tak.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tu mamy jeszcze jakąś sympatyczną ekipę przygotowaną. <laughs>